Pokażemy dziś Państwu na konkretnym przykładzie, jak się nie da oszczędzać. Cokolwiek byśmy nie robili, a nawet przestali robić, to i tak swoje, niemałe zresztą, musimy zapłacić. Chodzi o prąd, a ściślej o energię elektryczną, coś bez czego niestety żyć się nie da i ta okoliczność jest nam znana nie tylko nam, konsumentom. Dość skomplikowany proces produkcji energii elektrycznej pominiemy milczeniem. Wystarczy nam świadomość, że gdzieś tam z dala od naszych gniazdek i żarówek z jakiegoś generatora wypływa porcja energii, z której i my w jakimś ułamku będziemy korzystali. Prąd płynie do nas chyżo po kablach i drutach różnej grubości i o różnym napięciu. Dla laików niech wystarczająca będzie wiedza, że im wyższe napięcie, tym mniejsze straty. Dlatego dobrze, że prąd zmierza do nas liniami wysokiego napięcia, a dopiero gdzieś w pobliżu jest transformowany, mówiąc fachowo, do naszych dwustu trzydziestu woltów. Produkcją prądu zajmują się elektrownie, budową sieci firmy sieciowe, ich konserwacją i remontami firmy dystrybucyjne, a sprzedażą firmy obrotowe. Te wszystkie firmy muszą mieć stosowne firmowe służby z firmowymi zarządami, prezesami, atrybutami ich władzy, to jest samochodami, komórkami, laptopami. Załogi, pomijając przywileje, mają swoje zakładowe fundusze, niezłe płace i tak dalej, i tak dalej. Kto się na to składa? Na to nietrudne pytanie znajdziemy odpowiedź między innymi w pokazywanym rachunku. Odbiorca energii w okresie obrachunkowym zużył około trzydziestu kilowatogodzin. Przy stawce taryfowej trzydzieści jeden groszy daje to kwotę z podatkiem V A T trzynastu złotych z groszami. Tymczasem faktura opiewa na ponad sto dwa złote. Blisko dziewięćdziesiąt to są te dodatkowe opłaty. Wszystkie mają mocno niezrozumiałe dla laika nazwy. Jest więc opłata handlowa, która jest stała. Są też opłaty zmienne, wynikające ze składnika jakościowego stawki opłaty systemowej oraz opłaty sieciowej. Opłata stała jest sumą opłaty przejściowej i składnika stałego opłaty sieciowej. Jest też coś o tangensach. Żeby było łatwiej dla sprzedającego, gdzie indziej są jego biura, gdzie indziej wylicza nam opłaty, a jeszcze kto inny nam je wsadza do koperty i wysyła. Nikt tego nie robi za darmo. Każdy trochę ugryzie tę kość. Znaleźliśmy w gąszczu cyferek i literek stosowny numer telefonu. Zadzwoniliśmy i pytamy, co możemy zrobić, żeby płacić mniej. Odpowiedź była do bólu szczera. Żeby pan nawet zamknął lokal, nic nie robił, w domyśle niczego nie włączał, to i tak musi pan zapłacić opłatę handlową w wysokości dwudziestu dwóch złotych miesięcznie, stałą dystrybucyjną i abonamentową. Też po parę złotych. No i za moc zamówioną, minimum pięć kilowatów, należy się złotych dwadzieścia siedem. Trawestując znane z minionej epoki porzekadło, czy się stoi, czy się leży, energetyce się należy. A ty, konsumencie, płacz i płać.